Hej, siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, jak wiecie, budujemy dom. Dzisiaj będziemy budować. Zobaczymy, ile nam to zajmie. Może całego dzisiaj zbudujemy, ale dzisiaj właśnie będziemy pomału budować, więc dzisiaj od razu ścinamy teraz drzewa. Zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj zebrać drewna. Ścinamy drzewa jak najwięcej, po prostu zmarnujemy całą drewnianą i kamienną siekierę, zobaczymy, ile zbierzemy tego drewna. Dobra, jeszcze tylko kamienną, została nam siekiera i zobaczymy, ile nam tutaj, czy nam dzisiaj nam to starczy, a dzisiaj czy nie. Dobra. Za chwilę będziemy już staka mieć tego drewna, więc nieźle. Później będziemy właśnie potrzebować te zebrowe, te białe. Tutaj co też tutaj jest. Nie, to jest duże, to nie. Sadzonki sobie zbierzemy od razu. O, jabłko też. Dobra.
Tutaj jak drzwi to zebrałem? Nie wiem. Dobra. A zresztą chyba myślę, że tyle na razie starczy. Więc chodźmy. No niedługo już właśnie wrzesień w ogóle się zaczyna, więc jesteśmy coraz bliżej października. We wrześniu jeszcze będzie Minecraft. Ale jak już październik się rozpocznie, no to zaczynamy drugi maraton halloweenowy. Maraton 2025 Halloween. Więc będzie jeszcze jeden maraton. Jak wam się podoba znowu, no to będzie po prostu w 2026 i tak co roku. Będzie po prostu. A w listopadzie pewnie wrócimy do Minecrafta. Dobra. Teraz tutaj kładziemy. Tutaj będą drzwi. Będzie tak. O. Oj. Dobra. Kurczak, przesuń się. Ja trzech. Dobra. Za chwilę to połączę. Najpierw tutaj może. Okej. Ojej.
A. Dobra, to zrobimy tak. Tak. I tak, oj, przepraszam. Tu powiększamy teraz filary. Dobra. Jest powiększone, mamy filary. Chyba jeszcze ten, czy nie? Nie, już jest, nie, jest git, dobra. Okej, no to idziemy spać. I w dzień zaczniemy robić chyba już ściany, deski. No. Dobra, idziemy spać. Dobra. W ogóle czekajcie, mamy żelazo? A nie, mamy, nie mam też w ekwipunku, dobra. Okej, mamy 4 drewna, znaczy 4 sadzonki, więc idziemy tutaj posadzić. Pójdziemy do naszej wioski i posadzimy. Znaczy jesteśmy na naszej wiosce i posadzimy je po prostu. Tutaj nasz las rośnie. Na razie jeszcze jedna sadzonka nie urosła. Dobra. Okej. Okay. Na razie tutaj te jeszcze liście nie zniszczyły się, ale trochę pomogę tym liściom, żeby się zniszczyły. Tylko żeby nie walnął w villagera, bo mam golema. Mnie on zaatakuje. Patrzy na mnie. Dobra. Okej, zniknął. Zniknęło ostatnie liście, więc teraz możemy posadzić kolejną sadzonkę. No i tutaj jeszcze musimy zniszczyć. Aż to zrobię, bo nie będę czekać, jak to się samo zniszczy.
Dobra. Okej. No i super. Dobra. A mieliśmy deski zrobić, więc idziemy do domku i te deski zrobimy. Patyki mamy też, więc możemy sobie zrobić przedmioty żelazne. Ale na razie to ja... Dobra. Idziemy zrobić domek dalej. Tutaj zrobię wejście już. To trzeba będzie przekopać jeszcze. Tu będzie jedna szyba. Albo nawet dwie. O. Tu mamy po dwa, więc tutaj dwa. Dobra. Tutaj cało. Zasłonię. Dobra. Tutaj też dwa. Tutaj zasłonimy. I tutaj do końca już rzeczy. Ok. I tak to będzie wyglądało. Że możemy dalej filary. No, dobra. Podwyższyć, ale nie mam na razie, więc możemy teraz tą ziemię chwilowo skopać. Żebyśmy mogli już tutaj deski postawić.
Dobra. Krowa mi weszło drewno, nieźle. Dobra, to musimy zrobić schodki jeszcze. To idę zrobić. I tylko jedne, ale na razie to zrobię tylko do swojego domku. A później na tej górce to zrobię się jeszcze. Dobra. Ojej, ale się postawiło. Dobra. No i mamy. Dobra. Dobra. Te 9 tylko zostało nam drewna, więc Okej. Jeszcze dużo podłogi nam zostało, ale tak to wygląda. No i już będziemy mogli stawić szyby też, ja myślę. No i będzie tak. To będzie na pewno no, pół piętra albo jakoś tak inaczej to się nazywa. Będzie piętro i możliwe, że jeszcze będzie jedno piętro i możliwe, że jeszcze będzie piwnica. No, piwnica na pewno, ale czy drugie piętro będzie? Nie wiem. Ale będzie na pewno też jedno piętro wyżej. Jak planuję zrobić ten dom. No i piwnicę na skrzynki i żeby można było wejść do jakiejś kopalni. Może będzie tutaj jakaś gdzieś kopalnia. A tak to chyba będziemy kończyć na dzisiaj. No. Planuję to zrobić też tutaj gdzieś dookoła mojego domku farmy swoje też. A więc zobaczymy. Tak to raczej będziemy chyba kończyć. Nie zrobiłem sobie jeszcze tylko narzędzia teraz. Czyli kilof, siekiera, miecz. I desek nie mam, a mógłbym sobie tarczę zrobić. A tu drewna chyba nie mam. Nie mam. A te dirt się przyda na jakieś na wyrównanie jakiegoś terenu czy coś. Więc dirt może nam się przydać jeszcze. Dobra. Więc może wyjdę spać i tam skończymy przy moim domku. Dzisiaj też to niedługi, bo zrobiłem, co miałem zrobić. A w tym odcinku może skończymy już ten domek. Przed odcinkiem postaram się ten. Możliwe, że sobota albo znowu środę. Miało być, teraz planuję, żeby robić w środę i sobotę odcinki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Więc no. Więc przed odcinkiem w środę, znaczy w sobotę, czyli piątek albo sobotę, przed odcinkiem zbiorę materiały, żebyśmy tylko mogli zbudować dom i żebyśmy mieli już praktycznie gotowy, więc no. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!